Punchdown.
Cześć, nazywam się Ewa Piątkowska, jestem mistrzynią świata i Europy w boksie zawodowym. Byłam też w reprezentacji Polski w rugby. Boks zaczęłam trenować stosunkowo późno, bo miałam dwadzieścia dwa lata, czyli jest to wiek, gdzie, gdzie mija mi już kariera, gdzie jest już po karierze ewentualnej juniorskiej czy nawet młodzieżowej. Od razu startowałam jako seniorka i już po kilku tygodniach wiedziałam, że chcę iść w boks zawodowy, że to jest to, co mi pasuje, głównie dlatego, że boks amatorski kobiet do tej pory wiąże się z, z walką w kasku, z walką w miękkich, bezpieczniejszych rękawicach, a ja zawsze lubiłam tę całą esencję boksu, czyli mocne ciosy, nokauty i wiedziałam, że, że w boksie zawodowym jest o to znacznie łatwiej. No właśnie mistrzyni powinna bronić pasa co pół roku, a ja y, przez jakiś czas nie broniłam, dlatego ten pas do tej walki, do walki o ten pas wyznaczono inne zawodniczki, więc oficjalnie już nie mam tego pasa, ale y, nie było to spowodowane porażką. Osobą, która się najbardziej stresuje moimi walkami, jest oczywiście moja mama. Chyba każda osoba trenująca sporty walki ma takie doświadczenia, że właśnie ta to matka przeżywa największe nerwy, dlatego jeszcze jej nie powiedziałam o moim występie na, na gali Punchdown i postaram się utrzymać to w tajemnicy jak najdłużej. Oczywiście w końcu to jakoś tam do niej dojdzie. Pewnie ktoś z rodziny jej powie, czy, czy może jac-, jakieś osoby z jej pracy, które obserwują moje media społecznościowe, ale yy, no będę wtedy im wdzięczna, bo to już, już wtedy oni y, zabiorą ze mnie ten obowiązek <laughs> poinformowania mamy. Punchdown promuje te cechy, które mi się w boksie najbardziej podobały, czyli raz, że siłę ciosu, a dwa, odporność na ciosy. Najważniejsze cechy przy slap fightingu to myślę, że przede wszystkim odporność na ciosy, bo atak też jest ważny, ale najważniejsze jest chyba to, żeby dotrwać do końca walki. Poznaliście moją historię. Widzimy się na Punchdown pięć dwudziestego drugiego października we Wrocławiu.
Live on pay-per-view twenty twenty-one Wrocław.
Było pozbierać.